Ludziska, dzieje się naprawdę potężnie, bo właśnie wchodzimy w nową erę kart Pokemon wraz z nadchodzącym dodatkiem i całą generacją Scarlet and Violet. Dlatego w dzisiejszym odcinku pokażę Wam zestaw pre-release. Otworzymy sobie 4 boostery z nadchodzącego dodatku Scarlet and Violet, który będzie mieć premierę dopiero za tydzień. Dlatego teraz przedpremierowo zobaczymy, jak przedstawia się ten dodatek. A dodatkowo opowiem Wam o nadchodzących zmianach, żeby się troszkę połapać w tym wszystkim. I nie mówię tylko o tej części wizualnej, zmienia się troszkę więcej. Więc przejdźmy do otwierania i opowiadania o nadchodzących zmianach. Mamy nasz pre-release. Oczywiście musicie mi wybaczyć, że jest już otwarty z folii, ale potrzebowałem go odpakować, żeby nagrać przebitki, które widzieliście wcześniej. Nic tutaj tym nie otwierałem, dlatego teraz dopiero możemy przeżyć to wspólnie. Na samym początku, o, już widzę, ale spokojnie, spokojnie. Najpierw zobaczmy szybko tą kartkę, którą tutaj dostajemy. Tutaj nie będę wam tego pokazywać za bardzo, chociaż może wykorzystam tą kartkę, żeby wam wyjaśnić o nowych oznaczeniach kart. To jest pierwsza ze zmian, ale o tym za chwilę. Najpierw zobaczmy pierwszą taką ważniejszą rzecz, czyli najnowsze karty. Widać, że mój pre-release ma Pawmota, Pawmot? Tak, chyba to jest Pawmot. Wydaje mi się, że to jedna z fajniejszych. Nie wiem, czy grywalniejszych, ale na pewno jedna z fajniejszych. Bardzo mi się podoba ten Pokemon. Dobra, otwórzmy to. Dobra, ludziska. Tak wygląda aktualnie holo, to znaczy w tym momencie wszystkie karty holo będą miały również błyszczące ramki. Dobra, więc tak wygląda nasza promeczka z tego dodatku. Odstawiam ją na bok. Tak wyglądają teraz nasze energie. Ludziska, jaka to jest zmiana. Wcześniej nie było żadnych większych oznaczeń na energii. Jest trawiasta, okej. Pałmi, okej, czyli są tutaj kolejne karcioszki. Scatterbug, Spiówpa, Pawmo, Pawmot, ciekawe, Nemona, czyli ten hop standardowo, Nestballik do dobierania Basica, Vivillon, Rare Candy, bardzo przydatna karta, gdy nie ma aktualnie incensów. O, Jacku? Spoko. Wygląda to naprawdę fajnie. Okej, Więc tak wygląda ogólnie zestaw prerelease'owy. Tutaj nie ma jakichś większych ekscesów. Tutaj jest jeszcze taka karcioszka z trainer tipami. Pierwszą, największą zmianą, jaką aktualnie możecie zauważyć, ale która była dość oczywista już nawet z wcześniejszych przecieków i informacji, no to oczywiście właśnie srebrne i błyszczące ramki oraz ogólnie lekko zmieniona stylistyka. Ale kolejna rzecz, jaka nas czeka, znajduje się w boosterkach. Ogólnie w całym tym zestawie są 4 boosterki. W base secie Scarlet and Violet, no bo właśnie to jest base set, brzmi bardzo <laughs> dlatego dzisiaj odświętnie ubrany, bo rozpoczynamy naprawdę coś niesamowitego. Czuję się tak naprawdę wyjątkowo. Więc mamy tutaj Koraidona, mamy Miraidona, mamy Gyaradosa w terastalizacji oraz nasz zestaw 3 starterów. Otwórzmy boostery. Ja w trakcie opowiem Wam lekko o paru zmianach związanych z tymi boosterami. Ludziska, jedna sprawa. Sorry, że muszę Wam przerwać ten materiał, ale chciałbym Was tylko poinformować i zaprosić na live'a, który odbędzie się 1 kwietnia, przyszłą sobotę. Razem z Damianem z kanału Ogram To będziemy wspólnie organizować live'a na moim kanale, na którym będziemy właśnie otwierać prepaki, składać deki oraz walczyć ze sobą właśnie w formacie prerelease'owym, a dodatkowo będzie box break. Będziemy otwierać boostery, booster boxy z dodatku Scarlet and Violet. Jeśli bylibyście zainteresowani kupieniem jakichś boosterków z tego dodatku, żebym otworzył je na live'ie, a później zawartość boosterów wysłał wam, to wchodźcie na live'a, wchodźcie w link na stronę, do mojej strony, gdzie będziecie mogli zakupić sobie właśnie boosterki z tego dodatku, abym otworzył je na live'ie. Oczywiście całą zawartość wysyłam. Wszystkie informacje są na stronie, więc serdecznie Was zapraszam, bo live będzie naprawdę potężny i zakładam, patrząc ile rzeczy będziemy robić, to będzie naprawdę bardzo długi. Dlatego jeśli nie chcesz przegapić, to serdecznie zapraszam i bądź! Już kończę. Zostawiam to, niech otwiera te boostery. Jeśli chodzi o taką najważniejszą informację, jaka jest dla nas, nie wiem, jak wygląda to z kodzikami w tym dodatku, dlatego pozwolicie sobie, że kodziki będę Wam pokazywać. Tak, tutaj jest kodzik, proszę bardzo, dla Was możecie zużyć. Oczywiście będzie można je użyć dopiero w trakcie premiery, ale proszę bardzo. I teraz, najważniejsza rzecz jest taka, że już nie będzie trzeba przekładać kart. To znaczy, ostatnią kartą, jaka nas czeka tutaj, jest karta energii. I tak zaczynamy przekładanie naszych kart bez żadnych innych dodatkowych tutaj zabaw. Wszystko jest już ułożone i tylko jedynie trzeba przekładać taką potencjalnie kartę energii. Dodatkowo jest więcej pozycji w samym boosterku.
Czyli w tym momencie jest to przedostatnia karta, trzecia od końca karta, jaką możemy trafić i jest ona już Reverse Holo. Dlatego mamy tutaj najpierw Reverse Holo, później kolejny Reverse Holo, na której będziemy mogli trafić różne alt-arty i ostatnia pozycja to pozycja, w której trafiają się karty Holo i tam też mogą się trafić takie karty GX-owe. Dlatego mamy nasze Reverse Holo, które również jest inne. W tym momencie troszkę bardziej przypomina ten Reverse Holo Sun and Moon, czyli mamy jakiś jeden dominujący większy znaczek i mniejsze dookoła. Bardzo mi się to podoba. Naprawdę. Ludziska, nie wiem, czy wiecie, ale co ja właśnie trafiłem. What? Dobra, dla niewtajemniczonych. W tym momencie trafiłem full artowego trenera, bo jak mówiłem, teraz jest zmiana pozycji, dlatego na tej przedostatniej trafiają się na przykład full arty Pokemonów oraz właśnie full artowi trenerzy i właśnie trafiłem Miriam, przepięknego full arta. Tutaj <clears throat> dla pięknego, tutaj eleganckiego chłopca, mężczyzny, trafiona piękna karta z piękną panią. Zakładam, że jest trochę warta ta karta. Co więcej, a propos oznaczeń, to może być teraz dobry moment, żeby wam pokazać, bo jeśli się przyjrzycie, ten full art ma na sobie oznaczenie dwóch złotych gwiazdek. Oznacza, że jest to karta Special Illustration Rare. Tutaj macie tabelkę z tymi właśnie oznaczeniami najnowszymi, które zostało zrobione przez stronkę TCG Player. I tutaj są konkretne oznaczenia, dlatego jeśli na karcie mamy dwie gwiazdki, jest to Special Illustration Rare, który dotyczy alternatywnych artów, trenerów oraz Pokemonów. Dobra, przechodzimy do ostatniej karcioszki, Cyclizar. I to jest zwykłe holo. I jak widzicie tutaj oznaczenie commonów, uncommonów oraz kart rare nie zmienia się. Czyli tak samo jest kółko, romb oraz gwiazdka. Dopiero w późniejszych oznaczeniach zaczynają się robić zmiany i pojawia się coś takiego jak double rare'ka, ultra rare'ka, illustration rare'ka i później jest właśnie special illustration rare'ka oraz hyper rare. Na przykład hyper rare'ki, czyli trzy gwiazdki złote, oznaczają złote karty. Dobra, był Koraidon, czas na Miraidona. Widzicie, jak wiele zmian teraz wchodzi. Co więcej, tutaj jeszcze muszę wspomnieć o rotacji. Dla osób, które też nie za bardzo ogarniają tego tematu, no to wraz z premierą tego dodatku wchodzi rotacja. Siup. Wodna energia, bo my jeszcze używaliśmy w naszym standardzie kart z oznaczeniem D, E i F. I w tym momencie karty D odpadają, dlatego zostają nam w tym momencie tylko E, F oraz jak widzicie teraz do standardu wejdą również karty z oznaczeniem G. Karty od E w górę wchodzą. I z tego co rozumiem, jest to od dodatku Battle Styles. O, Frogato. Też jest piękny, alternatywny art. O, Expshare jako tool. Ciekawe. Jestem ciekawy, jakie toole tutaj są. Pawmo, świetnie, że trafiliśmy reverse holo jakiegoś Pokemona, bo możecie zobaczyć teraz, jak wygląda to holo, reverse holo. Zobaczcie, cudowne. Chociaż teraz przez te błyszczące ramki holo również są przepiękne, bo wcześniej wolałem zawsze reverse holo, zawsze wyglądały ładniej. I w tym momencie nawet i holo robią na mnie wielkie wrażenie. Nie wiem jak na was, dajcie znać w komentarzu, co myślicie w ogóle o tym dodatku. Okej, więc mamy Charcadeta jako reverse holo, ostatnia karcioszka. Meowscarada jako nasze holo. Cudnie. Więc w tym boosterku nie udało nam się nic trafić. To był właśnie taki najbardziej klasyczny boosterek, jaki możecie spotkać, czyli dwie reverse holki i jedno holo. Oczywiście teraz otwieramy boosterek z terastalizacją Gyaradosa. Z terastalizowanym Gyaradosem. Przepraszam, ja wam kodzików nie pokazałem chyba. Tu jest kodzik z tego boosterka i tutaj jest kodzik z wcześniejszego boosterka. Musiałem się chyba zagapić, wybaczcie. I teraz mamy Krokoroka z walczącą energią. Ach, przepięknie to wygląda, ludziska. Mankey. O, tutaj Squawkabilly. Ach, na pewno źle to wymawiam. Capsakid. O, też właśnie nowy Pokemonik. Jest masa nowych Pokemonów, masa nowych kart. Penny! O, też jest alternatywny art właśnie tej Penny, który też robi furorę. I wcale się nie dziwię. Skido jako Reverse Holo, więc mamy kolejny Reverse Holo, tylko tym razem trawiaste. Warto się tutaj zapoznać z tym, jak wyglądają te karcioszki i się napatrzeć nie mogę na nie. Nie wiem jak wy. Świetnie! Dobra ludziska, to co w tym momencie trafiamy, jak widzicie, to jest Illustration Rare, bo mamy jedną złotą gwiazdkę i jest to alternatywny art, ale taki, nie wiem jak to nazwać, mini alternatywny art. Ogólnie wszystkie Pokemony z tych niższych stage'y mają alternatywne arty, trochę jak Trainer Gallery, albo teraz co było Galar Gallery. To jest mniej więcej coś tego typu. I jest to Kirlia, przepiękny Pokemonik. I chyba wiem, że mamy jakąś ostatnią kartę, chociaż nie jestem nie, pomyliłem się. Pawmot. Po prostu przez te błyszczące ramki wydaje mi się, że coś ostatniego tutaj trafiamy. No jak widzicie, na 3 boostery udało się coś trafić. Co prawda ta Kirlia chyba nie jest jakaś niesamowita, niemniej robi wrażenie. Cieszę się, że na odcinku mogę Wam wyjaśnić działanie właśnie wszystkich tych kart. Ostatni boosterek, tym razem z wielkim trio starterów. Ach, niestety mam tylko tyle boosterów, ile mam, bo powiem Wam tutaj taka kolejna ciekawostka, gdybyście byli chętni kupić taki prerelease i zabrać do domu, to może być z tym różnie. Tutaj kodzik dla Was, bo w zależności oczywiście też od sklepów i ognista.
Energia. Niektóre sklepy nie wydają prerelease'ów już do domu, jest to takie zabezpieczenie i na przykład nie mogłem go zakupić, żeby nagrać z tego odcinek. Musiałem po prostu zgłosić się do turnieju, więc zgłosiłem się, dostałem prerelease'ową paczkę i po prostu dropnąłem turniej. Wyszedłem, wszystko, żeby móc dla Was nagrać ten odcinek przedpremierowo z tymi wszystkimi informacjami. Niestety wiązało się to z tym, jako że zrezygnowałem z turnieju, to nie dostałem również trzech <gasps> Slowpoke! Nie dostałem trzech bonusowych boosterów, które dostaje się w cenie wzięcia udziału w tym turnieju. Więc z jednej strony bardzo dużo zabuliłem ponad cenę, jeśli chodzi o ten prepak, ale nie szkodzi. Szczególnie, że trafiłem naprawdę ciekawe dropy i przede wszystkim mogę dla Was nagrać ten materiał. Slowpoke jako reverse holo. Sprawdźmy. Okej, czyli drugie reverse holo to Crushing Hammer. Szkoda, że tutaj się nic nie trafiło. Jeszcze nie trafiliśmy żadnej ostatniej karty, żadnego EX-a. Fajnie by było, gdybyśmy teraz trafili i nie trafiliśmy. Niestety. Mamy Koraidona. To i tak miło, więc dwa boosterki puste. W jednej mini alt-art i jeden alt-art trenera. Podoba mi się. Sam zestawik naprawdę. Może jeszcze się nie udało trafić żadnego EX-a. Trochę szkoda, ale będzie na pewno okazja. Jak nie na odcinku z ETB, który oczywiście wleci w piątek, to na pewno na live, na którym serdecznie Was ponownie zapraszam, bo będzie naprawdę grubo. Jeśli chciałbyś tutaj potowarzyszyć mi oraz Damianowi z kanału Ogram To, to wbijaj na live'a. Jeśli nadal macie jakieś wątpliwości, dajcie znać w komentarzach. Ja przeżywam pierwszy raz tak duże zmiany, dlatego się mega jaram. I mam nadzieję, że najnowsze dodatki będą tak samo cudowne jak ten. Chociaż wiem, że już zapowiedzieli. Już tak wygląda na przykład najnowszy dodatek, który będzie wychodzić chyba w czerwcu, więc no zapowiadają naprawdę potężne rzeczy. Dobra, nie przedłużam już tego materiału. Cieszę się, że byliście i do zobaczenia w przyszłym odcinku i na live'ie. To co? Ach. Do widzenia. Wiem, tak się nie robi.